Cześć! Dziś powiem Wam, kto był najlepszym władcą Polski. Lecz jeszcze zanim zacznę opowiadać, zostawcie łapkę w górę, aby więcej osób się o tym dowiedziało i subskrypcję, żeby być na bieżąco z takimi ciekawostkami. Cóż, wyłonienie osoby, która mogłaby nosić ten tytuł, nie jest proste, gdyż w Polsce mieliśmy wielu dobrych władców. Jednak z listy pretendentów do tego tytułu możemy wyeliminować Bolesława Chrobrego. Mimo że odniósł on wiele sukcesów militarnych, to on był odpowiedzialny za zamęt, który powstał z zarządów Mieszka drugiego. Tego tytułu nie jest też godzien Jan trzeci Sobieski, który jednak nie wykorzystał maksymalnie wiedeńskiego sukcesu. Jednak na ten tytuł zasłużyli Kazimierz trzeci Wielki i Stefan Batory. Jeden zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną, a drugi wyciskał każdy sukces jak cytrynkę i w ten sposób tworzył autorytet Rzeczpospolitej na arenie międzynarodowej. Do zobaczenia!